W temat. Hom!
Statkiem mym płyniesz już, taki dryf pośród mórz może być fortunę wart.
Powiem tak, jak ten flak, to jest fakt, że ogromny. Miałeś fart, bo król wód tych ocalił cię i płyniesz. Zapominasz teraz o rodzinie. Pora już nadeszła, by przedstawić.
Ajaj, kapitanie Flak! Jest straszny, wielki, rozok serca, rabuś zdzierca.
Cały w płatach pięknych, dookoła wierca, Bananu.
Władca mórz, co władzę wielką ma. Ała. To ja, to fuck, to ja, no tak, to ja, a jak, okej, okej.
Pierwszym jestem ja, a to piracka banda ma. Byli zagubieni tak jak... Ocalił nas!
Dziś naszym życiem rządzi Flak, zakładając, że przeżyjecie.
Zabić ich? <laughs> Ho, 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 ja? Nie, nie. Przynajmniej nie tego dużego, pożytecznego.
Łajba porzuca ląd! Płynie statek!
Może was zabrać dziś?
To jest myśl!
Zatem dziś.
Odpowiedź masz. Żyć musisz być jak złodziej. Właśnie to specjalnością moją jest.